Cześć, tu Mistrz Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Zapraszam Was dzisiaj do pierwszego odcinka nowej serii, nowego cyklu na kanale. Cyklu, w trakcie którego chciałbym co miesiąc opowiadać Wam o tym, w jakie gry najczęściej grałem w trakcie minionego miesiąca. Żeby nie przynudzać i żeby nie tworzyć topek, w których na 10. miejscu znajdzie się gra, w którą zagrałem tylko jeden raz w trakcie miesiąca, będą to zestawienia składające się z trzech gier, a więc tych, które najczęściej lądowały na moim stole w poprzednim miesiącu i tych, które sprawiły, że najwięcej przy nich przesiadywałem. Te zestawienia będą publikowane na początku każdego miesiąca. Dajcie znać w komentarzach, czy taka forma Wam pasuje i czy chcecie takie zestawienia co miesiąc oglądać. Teraz zajmijmy się moim miejscem trzecim i chciałbym Wam opowiedzieć o grze, która na tym miejscu wylądowała. Na trzecim miejscu gier, w której najczęściej grałem w październiku, ląduje trochę niespodziewanie i rzutem na taśmę gra Under Falling Skies. Under Falling Skies jest grą wydaną przez Czech Games Edition i wydaną naprawdę niedawno, bo trafiła do mnie dopiero w trzeciej dekadzie października. Ale już od tamtego czasu zdążyła zawojować mój stół, zdążyła na tyle zachęcić mnie do tego, żeby w nią grać, że w zasadzie nie znika na chwilę obecną z mojego stołu. Jest to gra dla jednego gracza, gra, która pozwoli nam rozgrywać cykl bitew, w trakcie których będziemy próbować odpierać inwazję obcych. Gra, w której podstawowym mechanizmem będzie zarządzanie kostkami, które będziemy umiejscawiać w naszym podziemnym kompleksie w taki sposób, żeby maksymalnie opóźnić atak obcych i zdobyć odpowiedni poziom technologii pozwalający na zlikwidowanie statku matki owych przebrzydłych obcych. Brzmi ciekawie? Grę prezentowałem Wam na Wojennik TV w ramach unboxingu, a za jakiś czas także relacja z rozgrywki i jednocześnie później recenzja. Gra, która bardzo mnie zaintrygowała, gra, która bardzo mi się spodobała, a to też za sprawą tego, że mamy w niej zarówno zasady podstawowe, zasady zaawansowane i wreszcie tryb kampanijny.
Więc gra nie będzie wcale tak powtarzalna, nie będzie wcale tak oczywista, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Gra, która ma jednocześnie bardzo duży potencjał narracyjny, bo ów tryb kampanijny pozwala nam prześledzić niejako historię cyklu bitew, bitew o ziemię, bitew o różne miasta, ze zmiennymi warunkami, ze zmiennymi okolicznościami. Ale co tu dużo opowiadać. Gra po prostu intrygująca, gra, która z tego względu, że tyle nad nią spędziłem pod koniec października, ląduje na trzecim miejscu. Trochę niespodziewanie, bo jak wspomniałem, trafiła do mnie bardzo późno, bo dopiero w trzeciej dekadzie miesiąca, a mimo tego liczba zagranych w nią rozgrywek, czasu jaki nad nią spędziłem, sprawia, że to właśnie Under Falling Skies zostaje moją trzecią grą października. Na drugim miejscu moich gier października ląduje gra wydana przez White Dog Games w 2020 roku pod tytułem The Lost Valley: The Siege of Dien Bien Phu. Kolejna gra o Indochinach w mojej kolekcji, kolejna gra traktująca o tym niezwykle interesującym temacie w historii. Gra dla jednego gracza, pozwalająca nam na odtworzenie przebiegu największej bitwy toczonej w trakcie wojny indochińskiej, a więc bitwy o Dien Bien Phu z 1954 roku. Gra dla jednego gracza, gra, która pozwala nam, prowadząc Francuzów, podjąć rozpaczliwą batalię o powstrzymanie ofensywy Wietminu i o przetrwanie możliwie jak najdłużej w owym otoczonym warownym obozie, pomimo problemów aprowizacyjnych, pomimo ponawianych non-stop ataków ze strony sił wietnamskich, pomimo spadającego morale i pomimo różnego rodzaju innych problemów logistycznych. Gra niezwykle klimatyczna, gra, która w zasadzie od początku października do połowy października non-stop lądowała u mnie na stole, bo grałem w nią kilka razy. Kilka razy także rozkładałem jej elementy później dla potrzeb choćby przestudiowania pewnych momentów z bitwy o Dien Bien Phu. W gra, w przypadku której mamy dosyć przystępne mechanizmy, gra, której nie pokazywałem Wam jeszcze na Wojennik TV, ale to się za moment zmieni, bo zarówno unboxing, jak i relacja z rozgrywki czekają już na publikację. Gra, przy której świetnie się bawiłem, która moim zdaniem jest jedną z ciekawszych gier traktujących o wojnie w Indochinach, ale szczegóły w trakcie owych materiałów, o których przed momentem wspomniałem. Niezależnie od tego, gra, przy której spędziłem tak dużo czasu, jednocześnie przy której tak dobrze się bawiłem, że bez wahania tą grę wskazuję jako moją drugą grę października. Moją grą października, a więc tą, nad którą spędziłem najwięcej czasu, która też dała mi najwięcej frajdy i satysfakcji, zostaje Rage, kolekcjonerska gra karciana.
Rage jest grą, którą prezentowałem Wam na Wojennik TV w ramach recenzji i jest swoistą podróżą do przeszłości, dlatego że jest to gra, którą poznałem, którą zacząłem zbierać w połowie lat 90. Później na dłuższy lub krótszy czas miewałem z nią rozbrat, ale kart się nie pozbyłem. W dalszym ciągu posiadam dosyć, dosyć dużą kolekcję, a w ostatnim czasie wróciłem do aktywnego grania, do aktywnego zbierania i muszę powiedzieć, że bawię się przy tym po prostu fenomenalnie. Mój powrót do Rage'a miał miejsce we wrześniu tego roku i muszę Wam powiedzieć, że od tamtej pory ta gra w zasadzie nie przestaje mnie absorbować. Mam w tym momencie otwartych kilka projektów dotyczących autorskich kart do Rage. Mam także kilka dodatkowych planów dotyczących pokazania Wam kolejnych rozszerzeń do tej gry na naszym kanale. Jest to jednocześnie gra, w którą po prostu w tym momencie bardzo dużo i aktywnie gram. Zarówno na żywo, jak i również dzięki platformie Lucky. A więc gra, która mocno mnie absorbuje, która jest po prostu czymś, co nie mogło nie pojawić się na pierwszym miejscu tej listy z uwagi na czas, jaki obecnie tej grze poświęcam. Gra osadzona jest w świecie wilkołaka Apokalipsy i traktuje o rywalizacji, o starciach pomiędzy watachami wilkołaków. Gra, w której będziemy tworzyć naszą własną watachę, gra, w której będziemy później próbować pokonać watachę przeciwnika z wykorzystaniem dwóch rodzajów kart. Kart, nazwijmy to akcji, to są tak zwane sept cards, oraz kart walki, które będą wykorzystywane w trakcie starć. Gra niezwykle klimatyczna, z przepiękną oprawą wizualną, gra niezwykle dynamiczna, cechująca się dużą zmiennością sytuacji, dużymi, epickimi starciami między potężnymi, potężnymi wilkołakami. Gra, która w dalszym ciągu jest grą żywą, bo mimo że kolekcjonerska gra karciana, wydana bardzo dawno temu, to ma jeszcze grono oddanych fanów, którzy rozwijają cały czas tą grę, którzy tworzą dodatkowe rozszerzenia. Ja do tego stopnia wciągnąłem się w tym momencie w Rage'a, że zacząłem tworzyć własne karty, karty, które dorzucam do swojej kolekcji, które importuję też na wspomnianą wcześniej platformę Lucky, a więc gra, która także dzięki mojemu zaangażowaniu w dalszym ciągu żyje i która, mam nadzieję, żyć będzie jeszcze przez dłuższy czas. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany poznaniem tej gry, to napiszcie do mnie wiadomość, chętnie umówię się z Wami na jakąś instruktażową partię. I więcej osób w tą grę zagra, i tym więcej osób tę grę pozna, tym lepiej i tym więcej będzie osób, które być może zainteresują się tym tematem. To było podsumowanie trzech gier, w które najczęściej grałem w październiku i tych, które sprawiły mi najwięcej radości. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tej krótkiej topki. Dajcie znać, co w ogóle myślicie o takiej formie, czy ona ma sens, czy chcecie, żeby pojawiała się także w kolejnych miesiącach. Zajrzyjcie też do naszych innych filmów, sprawdźcie też, co mamy na Facebooku oraz na Instagramie. Zajrzyjcie też na Patronite, jeżeli chcecie zostać z kolei patronem Wojennik TV. Dziękuję Wam raz jeszcze i do zobaczenia następnym razem.